W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi.
I z duchem Twoim.
To, co posiadamy, pochodzi od Pana Boga.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Ale jak to będzie też Nie marsz, a marszowiek już.
No, no, trzeba uważać, żeby się nie przewrócić.
To w którym kierunku wyruszacie? Tam w ten lasek?
Tam do przodu tam yy, podkowy,
No.
tu z przodu, do cmentarza Targowa, w tą stronę, wzdłuż i wszerz jeszcze.
Aha.
Ale wszerz to jest różnica poziomu według starego cmentarza nowego, to jest osiemnaście metrów góra.
Nie, no teraz.
Musimy to zasypywać. Kiedy to będzie zasypane, to
I czym?
planuję, wiesz, jakiś zrobić taki, wiesz, poziom, nie?
Mhm.
Z możliwością, żeby sobie tego zasypać. To miliony ton ziemi jest potrzebne.
A nowego miejsca na cmentarz też nie macie.
No nie, nie ma. Był plan, był plan właśnie za kościołem tutaj, wiesz, u nas za kościołem, po lewej stronie, tam jest agencyjne, koło tam ziemia jest.
Mhm.
Ale to też nie wypaliło. Plan było
Chwilkę, chwilkę, dzień dobry, szanowni państwo, to jest odpowiedni moment, aby rozpocząć tegoroczne gminne święto konów gminy Stary Targ i powitać nasz wspaniały korowód dożynkowy, na czele którego znajdują się przedstawiciele Orkiestry Dętej z Lubawy. Witamy serdecznie. Witamy serdecznie przedstawicieli placówek oświatowych, pocztów sztandarowych, delegacji sołectw. Witamy serdecznie przedstawicieli Ochotniczej Straży Pożarnej, Waplewo Wielkie z wiecem dożynkowym. Witamy serdecznie zespół pieśni i tańca Malbork. A także wszystkich gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Witamy serdecznie mieszkańców, witamy serdecznie wszystkich uczestników korowodu dożynkowego oraz mszy świętej, która przed momentem rozpoczęła się, zakończyła kilka minut temu, rozpoczęła się o godzinie czternastej, a tymczasem uczestnicy już uroczystości. Witamy serdecznie na naszym terenie.
Imienia Franciszka Miłki w Starym Targu, zespół Szkolno-Przedszkolny imienia Rodziny Sierakowskiej w Waplewie Wielkim, Szkoły Podstawowej imienia Feliksa Łojki w Szyropach, Poczty Sztandarowe, Delegacje Sołectw, O S P Waplewo, O S P Stary Targ, Zespół Pieśni i Tańca Malbork, starostowie Dożynek, zaproszeni goście oraz mieszkańcy gminy Stary Targ. Szanowni Państwo, mam bardzo ważną informację. Jest człowiekiem, a nie agencją. Polecam, ale nie sprzedaję. Ze wszystkich znajomych na mojej liście konferencjerów reprezentuję tylko siebie. Mili Państwo, przed Wami prowadzący dzisiejsze szesnaste dożynki gminy Stary Targu, pan Marcin Szesza. Zapraszamy serdecznie. Powitajcie go wielkimi brawami.
Pan dyrektor jak zawsze łamie stereotypy, szanowni państwo, bo to zazwyczaj konferencjer wszystko zapowiada, a tutaj w Starym Targu chyba pierwszy raz w moim dwunastoletnim doświadczeniu na scenie dyrektor zapowiada konferencjera. No to to jest faktycznie nieprawdopodobna e, sytuacja. Gorące brawa dla pana dyrektora, sprawcy całego zamieszania, szanowni państwo. Człowieka, który tutaj długo, długo wraz ze swoim zespołem pracował nad tym, aby tegoroczne dożynki mogły się odbyć, aby załatwić wspaniałą pogodę, chyba najlepszą od dwóch tygodni, która ma nam towarzyszyć do późnych godzin wieczornych i niech tak też się stanie. Cieszy Państwa frekwencja, cieszy nas niezmiernie to, że tak licznie przybyliście dzisiejszego pięknego, niedzielnego, słonecznego popołudnia tutaj do nas, aby bawić się razem z nami. Szanowni Państwo, oczywiście zaczniemy od części oficjalnej, od ceremoniału dożynkowego, ale będzie również czas na to, aby dzisiaj się troszeczkę pobawić, zintegrować. Zatem witamy gorąco i serdecznie wszystkich zaproszonych gości, witamy mieszkańców, witamy wszystkich tych, którzy dzisiejsze niedzielne popołudnie zdecydowali się spędzić razem z nami. Szanowni Państwo, aby nadać szczególny charakter naszej dzisiejszej imprezie, nasze, temu wspaniałemu wydarzeniu, jakim są szesnaste gminne dożynki w gminie Stary Targ, pozwólcie Państwo, że zacytuję pewien wiersz. Dożynki, dożynki, wieniec dożynkowy. Posprzątali chłopi zboża, uczcić trzeba plony. Przychodzicie do Pana przed Jego ołtarze, świeże bochny, miód, owoce składacie Mu dziś w darze. I niech ta piękna sentencja tego wiersza będzie wstępem do całej naszej dożynkowej uroczystości. Jeszcze raz proszę o piękne, gorące brawa dla organizatorów, dzięki którym możemy się dzisiaj tutaj spotkać. Tym właśnie akcentem, szanowni Państwo, otwieramy szesnaste dożynki gminne w Starym Targu. Witamy raz jeszcze przybyłych gości, organizatorów oraz wszystkich mieszkańców gminy oraz okolicznych miejscowości. Zapraszam serdecznie na scenę gospodarza naszego wspaniałego, pięknego święta dożynkowego, wójta gminy Stary Targ, pana Wiesława Kaźmierskiego. Poprosimy oczywiście o piękne, gorące brawa dla pana wójta za przygotowanie tak wspaniałego święta dożynkowego. I już za chwilę, szanowni państwo, pan wójt wygłosi kilka słów do, do państwa i przystąpimy do ceremoniału dożynkowego związanego z obrzędem chleba oraz z obrzędem wspaniałych wieńców dożynkowych, które znalazły się pod naszą sceną. Szanowni Państwo, przed Państwem wójt gminy Stary Targ, pan Wiesław Kaźmierski.
Czekamy jeszcze na pana wójta, kochani, ostatnie szlify tam za sceną mamy mnóstwo wspaniałych gości, którzy dzisiaj zaszczycili nas swoją obecnością. Wiem, że pan wójt zechce powitać każdego z państwa z osobna, stąd też pewnie jeszcze dzień dobry, panie wójcie. Ostatnie szlify za naszą sceną. Panie wójcie, z ogromną przyjemnością oddaję głos.
Dzień dobry Państwu. Witam bardzo serdecznie wszystkich zaproszonych gości, mieszkańców gminy Stary Targ. W Starym Targu na gminnych dożynkach. Bardzo serdecznie zaproszonych gości chciałbym powitać komendanta powiatowego policji, inspektora Roberta Sarpalisa. Panie komendancie, witamy w gminie Stary Targ. Od, no, od niedawna powiatowy komendant policji w Sztumie. Witamy pana starosta Kazimierza Szewczuna. Witam bardzo serdecznie panią burmistrz Jolantę Szewczun. Witam również moją panią przewodniczącą Rady Gminy Stary Targ Magdę Wasiewicz. Witam moich radnych, bo wszyscy moi są oczywiście, wspólnie radzimy nad losami gminy, dlatego moi. Bardzo serdecznie brawa właśnie dla moich radnych. Witam zaproszonych gości jeszcze raz i mieszkańców i zapraszam do wspólnej zabawy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie wójcie. Bardzo prosimy o pozostanie z nami na scenie, ponieważ już za chwilę odbędzie się ceremoniał dożynkowy z obrzędem chleba. A ja już chyba przyzwyczaiłem państwa przez te dwie minuty do tego, że lubię cytować pewne fragmenty literackie. Zatem pozwolę się posiłkować kolejnym, który będzie wprowadzeniem do ceremoniału dożynkowego. Przynieśliście chleb chrupiący, pachnący polem, wypieczony z pierwszej mąki białej, wyrośnięty w starej dzierży. Niech smakuje wszystkim i niech będzie zawsze świeży. Połamiemy go w kawałki, posypiemy solą. Niech to będzie nasz opłatek i zawita w każdym domu. Niech przyniesie nam dostatek. Boży owoc pracy waszych dłoni. Szanowni Państwo, Orkiestra Dęta z Lubawy rozpocznie ceremoniał dożynkowy z obrzędem chleba.
Dziękujemy bardzo. Zagrała dla Państwa orkiestra Dęta z Lubawy, która dzisiaj czuwa nad wspaniałą oprawą artystyczną naszego ceremoniału dożynkowego. A tymczasem, szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło zaprosić do nas na scenę starostów tegorocznych dożynek, panią Katarzynę Bugowską i pana Krzysztofa Grzywińskiego. Zapraszamy serdecznie. Nasi starostowie, szanowni Państwo, już do nas zmierzają, aby za chwilę towarzyszyć na naszej scenie panu wójtowi, gospodarzowi tegorocznego Gminnego Święta Plonów, a ja, korzystając z chwili okazji, przybliżę Państwu postacie naszych tegorocznych starostów. Tegoroczni starostowie dożynek są przykładem gospodarności i oddania ziemi naszych ojców. Jesteśmy pewni, że gospodarze dożynek, jak i wójt gminy Stary Targ będą wspierać wszystkich rolników w ich ciężkiej pracy. W okazałym bochnie chleba i misternie wykonanych wieńcach dożynkowych kryje się nie tylko radość z pomyślnie zakończonych żniw i wdzięczność za obfite zbiory, ale przede wszystkim mozolna praca i codzienna troska mieszkańców wsi oraz ich głębokie przywiązanie do narodowej tradycji. Witamy serdecznie na naszej scenie naszych wspaniałych starostów dożynkowych, panią Katarzynę Bugowską i pana Krzysztofa Grzywińskiego. Pani Kasia wraz z rodziną, mężem Piotrem i trzema córkami oraz synem Jakubem mieszka we wsi Tropy Sztumskie. Razem prowadzą gospodarstwo rolne o powierzchni stu dwudziestu hektarów. Ich gospodarstwo ukierunkowane jest na produkcję mleczną oraz roślinną, szczególnie na uprawę zbóż, pszenica, rzepak oraz użytki zielone. Ponadto państwo bugowscy specjalizują się w hodowli bydła mlecznego, a mają ich razem około sto sztuk. Mają się również czym pochwalić, wygrywając liczne konkursy związane z ich profesją. Pani Katarzyna z mężem ciągle modernizuje swoje gospodarstwo, a jego rozwój oparty jest o własne środki finansowe oraz dopłaty gminne. Po ciężkiej pracy w gospodarstwie chętnie siada na motor i zwiedza naszą piękną Polskę, pod warunkiem wolnego czasu oczywiście. Jako prawdziwa kobieta najchętniej wolny czas spędza wraz z dziećmi i mężem. Wspólne zakupy czy wypad w zimę na narty to doskonały sposób na relaks, przyznaje pani starościna. Czy to prawda? Poprosimy o piękne, gorące brawa. Pani Katarzyna Bugowska.
Starostą tegorocznych dożynek jest pan Krzysztof Grzywiński. Witamy serdecznie. Ma czterdzieści trzy lata, od roku przy wsparciu żony Kariny i trójki dzieci, córki Kamili oraz synów Kacpra i Franciszka. Mieszka także we wsi Tropy Sztumskie, prowadzi gospodarstwo rolne o powierzchni stu siedmiu hektarów. Gospodarstwo pana Krzysztofa specjalizuje się w produkcji zwierzęcej oraz roślinnej, ukierunkowanej na produkcję pszenicy, rzepaku, kukurydzy, buraka cukrowego oraz użytków zielonych. Dorobek pana starosty to także krowy mleczne, pięćdziesiąt sztuk i cielęta, które liczą czterdzieści siedem sztuk. Pan Krzysztof posiada wykształcenie rolnicze, co pozwala zdobytą wiedzę wykorzystać do prawidłowego funkcjonowania oraz rozwoju gospodarstwa. Niewątpliwą pociechą po ciężkim dniu pracy w gospodarstwie jest spędzanie wolnego czasu z żoną i dziećmi, bo po to przy nich i dla nich nabiera energii i chęci do życia i dalszego działania. Pan Krzysztof w wolnym czasie wraz z rodziną uwielbia zwiedzać nasz piękny kraj, Polskę. Uwielbia jeździć na kładzie i kibicuje polskiej reprezentacji w piłce nożnej. Ale jak mówi, nie tylko. Przywitajcie pięknymi, gromkimi brawami starostę naszych tegorocznych dożynek. Szanowni Państwo, do tego zacnego grona zapraszamy również przewodniczącą Rady Gminy Stary Targ, panią Magdalenę Wasiewicz, która już za chwilę wraz z panem wójtem i naszymi starostami dokona ceremoniału chleba dożynkowego, a zanim to nastąpi, z ogromną przyjemnością oddaję głos naszym starostom, a zanim to nastąpi, szanowni Państwo, proszę naszych tegorocznych starostów o wręczenie chleba na ręce gospodarza dzisiejszej dożynkowej uroczystości, wójta gminy Stary Targ, pana Wiesława Kaźmierskiego.
Przynosimy panu, panie wójcie, ten piękny bochen chleba, jako symbol naszej pracy i potu. Niech ten chleb dał nasza ziemia, nasze pole. Niechaj więc zawsze będzie dostatnio w każdym domu i na każdym stole.
Oto w Pana ręce te dary oddajemy, w imieniu całej gminy je przekazujemy. Dziel nimi mądrze, sprawiedliwie, nie za dużo, nie za mało, aby nam wszystkim nigdy ich nie brakowało.
Szanowni Państwo, byliśmy świadkami przekazania chleba dożynkowego przez starostów tegorocznych dożynek na ręce gospodarza dzisiejszej dożynkowej uroczystości, wójta gminy Stary Targ, pana Wiesława Kaźmierskiego. Szanowni Państwo, bardzo proszę o symboliczne pokrojenie chleba, którym już za chwilę będziemy wszystkich Państwa oczywiście zgodnie z staropolskim obrzędem częstowali.
Pokrojony chleb dożynkowy w tradycyjnym staropolskim kształcie, zgodnie z wieloletnią tradycją. Już za chwilę, szanowni państwo, trafi również do państwa. Zostanie pokrojony w taki sposób, aby dla każdego z państwa starczyło, tak aby starostowie naszych dożynek wraz z panem wójtem już za chwilę mogli poczęstować państwa tym oto wspaniałym chlebem dożynkowym.
Nie ma, nie ma mojej pani przewodniczącej, ale widziałem zastępcę. Panie Bronku Jastrzębski, chodź, pomożesz nam podzielić chlebek.
Szanowni Państwo, chleb, chleb oczywiście kroimy, aby tradycji stało się zadość, ale żeby nadać tej chwili jeszcze bardziej odpowiedniego, wspaniałego i uroczystego klimatu, bardzo prosimy o odegranie specjalnie przygotowanej na tą okazję oprawy muzycznej. Przed Państwem nasi wspaniali goście z Lubawy. I Szanowni Państwo, pan wójt wraz z starostami dożynek właśnie w tej chwili dokonują dalszego krojenia chleba dożynkowego upieczonego z tegorocznych zbóż, aby już za chwilę móc poczęstować Państwa tym wspaniałym dożynkowym bochnem chleba w ramach tegorocznego Gminnego Święta Plonów. O specjalny muzyczny charakter obrzędu dożynkowego związanego z chlebem zadbała orkiestra Dęta z Lubawy. A my, szanowni Państwo, przechodzimy do ceremoniału wieńca dożynkowego. Nadszedł czas na rozpoczęcie właśnie tego wspaniałego staropolskiego obrzędu, obchodzonego również podczas Święta Plonów. Z tego miejsca pragniemy raz jeszcze bardzo serdecznie podziękować i pogratulować wszystkim uczestnikom, którzy przybyli dzisiaj do Starego Targu, aby wspólnie uczcić Święto Rolników.
Patrzymy z zachwytem na ten dożynkowy korowód i dziękujemy za piękne kultywowanie tradycji budowanej przez pokolenia naszych przodków, bo to właśnie dziś tworzymy ją sami i z tego powodu powinniśmy być, szanowni Państwo, dumni. A wiadomo, że zawsze dobrym ludziom świeci słońce, czego dzisiaj jesteśmy wszyscy kochani przykładem, bo my mamy wspaniałą aurę pogodową. Niektóre samorządy nie miały takiego szczęścia w poprzednie weekendy, nie wiadomo również, jak będzie w kolejne, zatem cieszymy się niezmiernie dzisiaj z Państwa obecności. Szanowni Państwo, dziękujemy Orkiestrze Dętej Lubawy za poprowadzenie pierwszej części ceremoniału dożynkowego, a tymczasem, Szanowni Państwo, już za moment, już za chwilę ponownie.